Hello wszystkim, witam Was w kolejnym vlogu. I słuchajcie, jest akurat o dziwo, o dziwo jedenasta czterdzieści cztery i nagrywam vloga. Co się stało, że od tej godziny na-, nagrywam vloga? Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia. Słuchajcie, obrobiłam sobie przed chwilą właśnie tylko, właśnie już dodaję tego vloga, yy, z tych dwóch dni i, yy, pokazywałam Wam tam właśnie to, że to zrobiłam. Boże, jak to się klei. Sobie nawet nie wyobrażacie. Nie wiem, czy to słychać. Chyba jeszcze to do końca tak porządnie nie wyschło, więc idę to właśnie teraz dać na słoneczko. Albo może za dużo warstw nałożyłam, nie mam pojęcia, bo to jest, położyłam to na ala skórę, nie wiem, czy to jest skóra, to jest, nie, to nie jest skóra. Ala skórkę taką, więc może przez to to się tak zrobiło, ale idę to położyć na słońce. Idę, słuchajcie, teraz wywiesić jeszcze pranie, także to są moje plany na teraz, a po, później zobaczymy, trochę tutaj sprzątam pudełka niepotrzebne, które mam po, w pokoju po butach i jakieś pi-, pierdoły, żeby je wywalić. Także idę powiesić pranie. Pogoda codziennie planuje mi, po prostu nie planuje, tylko krzyżuje mi plany. Tak się rozpadało, jest burza. Chciałam nagrywać, chciałam, nie, najpierw chciałam pomalować ławki teraz. I co? I się rozpadało tak. Nie wiem, czy to zobaczycie. Ale widzicie, co się dzieje. Mam tu papieża w oknie. Po prostu masakra. I chciałam potem nagrywać, a potrzebuję do tego kompa i mikrofon rozłożyć i co? Masakra po prostu. Jedna wielka masakra. Więc sobie w ogóle posprzątam. W ogóle, wiecie co, pomalowałam, jak wam wcześniej mówiłam, ten o, organizer mój. I to, kurczę, nie chcę wyschnąć. Chyba to nie jest na taką powierzchnię, więc muszę to jakoś zabezpieczyć czymś... Mm, nie wiem czym, słuchajcie, muszę coś pomyśleć. Czy jakąś folią? Przykleić do tego jakąś folię. Nie mam pojęcia. Coś muszę pomyśleć. Ale no, to chyba nie jest do tego. Więc kiepsko, kiepsko. I, e, właśnie teraz sobie to zrobię i jeszcze muszę powynosić parę pudełek. E, I tyle wam chciałam na razie powiedzieć. I muszę przeczekać tą burzę, żeby coś zrobić, żeby ponagrywać. Także tyle.
Wpadłam, słuchajcie, na pomysł, że wziąłam to w czymś takim, to chyba jest po jakiejś południe, czy nie wiem po czym. Ale właśnie, albo po prześcieradle, coś takiego właśnie. I to jest takie grubsze, fajne, takie przezroczyste, więc to wykorzystam i sobie chyba klejem na gorąco tak podkleję tutaj. I myślę, że to będzie fajnie wyglądać, także jak to zrobię, to wrócę do Was. Słuchajcie, wyszło mi coś takiego. Dzisiaj błyszczy się to i już się nie klei. Przykleiłam to w dwóch miejscach, może Wam zrobię ostrość lepszą. Czekajcie chwilkę. Kleiłam to tutaj klejem na gorąco i z jednej strony, bo tu jest właśnie takie zapinanie, z drugiej strony i tu jest to, czekajcie, muszę to otworzyć. I tutaj tak, myślę, że tak jest spoko. Nawet nieźle może być, jak dla mnie to spoko. I poprzecinałam. Myślałam, że nie będzie się, wiecie co, to trzymać, ale się trzyma. Także fajnie. Jestem zadowolona i będę miała fajny taki. I co jest fajne w tym notesiku, ja go znalazłam na strychu. To jest organizer osobisty. Że on ma tutaj właśnie te y, na otwieranie rzeczy, więc jak będę chciała, dokupię sobie karteczki i sobie po prostu to wymienię. Ja nie widziałam, słuchajcie, o istnieniu czegoś takiego, to jest masakra. I tu mam fajne zakładki, poczekajcie. Mam, właśnie tu mam takie zakładki. Adresy, finanse, notes, plan dnia, kalendarz. Wiecie co, nawet nie mam pojęcia, ile to może mieć lat, ale to... Patrzcie, pisze dwa tysiące. Więc to jest, słuchajcie, ma szesnaście lat. No niesamowite. Dawniej, kurczę, robili takie fajne organizery. Nie wiem, czy są teraz takie. Ale znalazłam i się cieszę i sobie go tak fajnie przerobiłam. Czy wy to widzicie? Makabra. Słuchajcie, nie wiem, czy mnie dobrze widzicie. Postawiłam sobie na statywie y, aparat i y, teraz jest godzina, sprawdźmy, dziesiąta. Włączam sobie kompa. Obejrzę sobie chyba Harry, Harry'ego Pottera kolejnego, albo od początku, albo Deathly Hallows, czyli ostatnią część. I słuchajcie, dzisiaj zrobiłam sobie tą poduszkę, którą dam wam właśnie w D I Y na, na lato. I stwierdziłam, że zrobię najpierw, bo nie wiedziałam do końca, jak ją zrobić, więc zrobiłam tak, a nagram właśnie wam jutro drugą poduszkę właśnie, jak ją zrobiłam. I e, słuchajcie, wygląda to tak.
I z-, wyszło to trochę takie brązowe, nie wiem, jak to kamera odda. I y, użyłam tego lakieru, którego miałam wcześniej, który miałam wcześniej. Cicho, Ubuntu. Który miałam wcześniej, to jest lakier, zawsze zapominam z jakiej firmy, napiszę wam tu gdzieś. A jutro, słuchajcie, zrobię to ze, ze Śnieżką, z tym lakierem ze Śnieżki i tak to się prezentuje. Znalazłam w ogóle taką podusię, właśnie ten wzór na Pinterestie, także jeżeli też chcecie, mogę wam podlinkować do y, oryginału, oryginału właśnie. Y, link na dole w opisie. Także zrobiłam coś takiego, jak możecie zobaczyć. W ogóle mam nadzieję, że się nagrywam. Nagrywam się. Widzę tam w oddali w lustrze po prostu, czy się nagrywam, czy nie. Dobra, nagrywam się, okej. Okay. I właśnie teraz będę sobie, mm, będę sobie, będę sobie oglądać um, Harry'ego Pottera i nie wiem, czy wam to pokazywałam, chyba tak, że zrobiłam właśnie, obkleiłam to i trzyma się, jak na razie wszystko jest fajnie i trzyma się właśnie to. Nie wiem, czemu to się, słuchajcie, tak kleiło. Może to nie, to, jest, to nie jest lakier właśnie do takich rzeczy, ale e, fajnie się to prezentuje i e, muszę sobie to zapiąć tutaj. I jutro będę właśnie nagrywać te rzeczy wszystkie, te D I Y na lato. Słuchajcie, jutro nagram projekt tylko, bo oczywiście pogoda mi cały czas krzyżuje yy, plany, bo cały czas są burze i nie będę podłączać po prostu mikrofonu i kompa yy, i jak jest jeszcze beznadziejne światło, to już w ogóle. I po prostu jutro sobie to nagram wszystko. I tyle chyba, jeżeli chodzi o tego vloga, tyle Wam chciałam powiedzieć. Jak zwykle zapraszam Was do grubaśnego kciuka, jeżeli Wam się podobało, do subskrypcji na dole, jeżeli jesteś nowy i ten filmik Ci się podobał. I zapraszam właśnie na moje kolejne filmy. Muszę w, w końcu się, wiecie, spiąć i ponagrywać te takie inne filmy, takie, które nagrywałam kiedyś, mm, a nie same vlogi. Także tyle mam dla Was do powiedzenia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!